Witam Was bardzo serdecznie. Pierwsze ryby, pierwszy spławik w tym roku. Tam kawałek puściło, gdzie słoneczko przygrzało, pływało łabędzie. Wiedziałem, że jest dobrze, ale akurat miejsce, które wytypowałem, które jest na pomoście, jest zamarznięte, ale nigdy się nie poddajemy. Jestem przygotowany do zajęć. Mam tutaj ze sobą sprzęcik i zaraz sobie rozkujemy lód. Jest może z centymetrowy, więc nie będzie problemu. Wystarczy mieć taki sprzęcik, kawał drąga na sznurku i temat załatwiony. Lodzik fajnie pęka, więc na pewno sobie damy radę. Centymetrowa warstwa, kilka rzutów i mamy stanowisko zrobione. Nigdy się nie poddajemy. Lód wykuty, nie wiem czy to widać, ale da się tu łowić. Trzynastką raczej nie wyjadę, tam dalej był lód zbyt silny, żeby go rozwalić. Prawdopodobnie będę łowił jedenastką. Jest luty, praktycznie nie było przymrozków. Dzisiaj jest taki konkretny przymrozek, -3. I ciężko mi było wybrać łowisko. Jestem na Pojezierzu Brodnickim. Wybrałem sobie jezioro małe, żeby po prostu łatwiej było czytelne niż taka duża woda. Łatwiej tu będzie namierzyć rybę. Wiadomo, jest zima. Ryby są na zimowiskach, prawdopodobnie są gdzieś w głębokich dołach i mogą być miejsca, gdzie są pustynie, że nie da się nic złowić. Ja wybrałem sobie jezioro w ten sposób, że wybrałem jezioro, do którego jest w internecie dostęp mapy batymetrycznej, czyli pokazującej głębokości. I teraz tak, tutaj mam dwa charakterystyczne doły. Tam 30 metrów od brzegu jest dół ponad 10 metrów i tam jest kolejny dół 10 metrów. Te dwa doły łączą się w olbrzymi blat wychodzący na 5 metrów. Tam chcę łowić. Sięgnąłbym do tych zimowisk odległościówką, ale łowienie w zupie rybnej to nie ma najmniejszego sensu. To nie jest wędkarstwo. Tutaj będę chciał sprowokować moją zanętą, żeby te ryby na te 5 metrów wyszły. Tutaj zaraz powinien być spadek, z tego co mapa pokazuje. Jest ogromny spadek na 3 metry od razu, z 3 na 5 schodzi. I tu bym nie chciał łowić. Wiem, że tutaj spod lodu się łowi piękne okonie, właśnie na tych spadach stoją. Chciałbym uniknąć łowienia okoni. Chcę sobie dzisiaj zbudować wynik płotkami. Chcę sobie znaleźć taktykę na te płocie, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Generalnie tak, wybrałem jezioro, które jest czytelne, do którego jest mapa z głębokościami. Wytypowałem sobie miejsce, gdzie są pomosty. Tutaj jest linia brzegowa, gdzie są pomosty, więc te miejsca są odwiedzane przez ryby.
I zobaczymy, ile teorii, a ile praktyki. Pierwsze wstawienie prawdy nam powie. Zobaczymy, jak nam to tutaj pójdzie. Generalnie łowienie na ogromnym jeziorze, tak jak tutaj są na Pojezierzu Brodnickim, mogłoby się tak wydarzyć, że znalazłbym miejsce, gdzie totalnie nie ma ryb i wyjazd by był nieudany, a chodzi o to, żeby po prostu się nałowić. Teraz bardzo ważna rzecz, muszę zadbać o ochotkę. Żeby była bardziej ruchliwa, trzeba zalać ją wodą, żeby mogła pobierać tlen. No ale nie mogę użyć tej wody. Tutaj mamy zamarznięte. Woda przy powierzchni ma pewnie z 1 stopień Celsjusza. Gdybym zalał taką zimną wodę, ochotka by dostała szoku i przestałaby się ruszać. Całkowicie bym ją unieruchomił, więc wziąłem wodę z sobą z domu. Ona ma tutaj pewnie z 10 stopni i po prostu zaleję wodą z domu. Gdy będę wchodził na stanowisko, sobie odleję tą wodę, żeby nie wkładać rąk do zimnego, żeby mi ręce nie marzły. Ale najważniejsze jest zalać ochotkę wodą przyniesioną z domu. Ochotka nie dostanie szoku. Gdybym teraz wziął wodę z łowiska, zamarznięta, tutaj jest 1 stopień, bym tą ochotkę sobie unieruchomił, a tak ładnie ona mi się dotleni i nic jej nie będzie. Dodatkowo tutaj mam jokersa, czyli przynęty, zanęta i mam to zamknięte w kartoniku stropianowym. Dopiero to otworzę, jak już będę łowił, żeby przynęty mi nie zamarzły, żeby nie dostały szoku, żeby były w dobrej kondycji. To jest bardzo ważne. Takie niuanse decydują wtedy, czy łowimy skutecznie, czy nie. Kolejna ważna sprawa to przygotowanie towaru, zanęty. Mam tutaj dwie zanęty, chcę je dzisiaj połączyć. Płoć i leszcz. Użyję po pół paczki, maksymalnie kilogram. Ale ta zanęta jest sezonowa, ona jest po prostu za bogata, zasycąca na tą porę roku. Jest woda bardzo zimna, ale łatwo sobie możemy z tym poradzić. Po prostu na sucho przepuścimy, przesiejemy ją przez sito. Jest to ważne, żeby nie nasycić zbyt szybko ryb. Zabieg jest mega prosty. Kładziemy sito i przepuszczamy zanętę na sucho. Bierzemy pierwszą paczkę, płoć. Pół paczki wystarczy. Ale cudowny zapach. Już chyba dawno nie czułem zapachu zanęty. I mamy wszystkie grube frakcje. Wyrzucamy. Podobnie robimy z mieszanką leszczową. Pół paczki wystarczy. Tu widać jakieś zmielone kukurydze, kawałki orzechów. Jest to zbyt sycące. Wszystko to, co zostało, wyrzucamy. Tylko ta zanęta nas interesuje, która nie ma grubych frakcji, szczególnie zimą. Podobnie jest z pieczywkiem fluo. Przykładowo, gdy chcemy dodać jakiś komponent, a żeby miał małą frakcję, po prostu możemy wrzucić pieczywko możemy wrzucić na sitko od Jokersa, od ochotki, przesiać sobie I wrzucimy tylko te małe frakcje, żeby nam zaakcentowały zanętę. Malutkie na pewno nie nasycą ryb. Jakbyśmy te duże kawałki wrzucili, to mogłoby być inaczej. Ale tak będzie w porządku. Przystępujemy do namoczenia zanęty i się rozłożymy. Zapach cudowny. Mieszanka składa się pół płoci, pół leszczyka. Myślę, że będzie w porządku. Zapach jest po prostu piękny. Stęskniłem się za tym zapachem. Teraz na pewno sobie powolutku dochodzi. Można ją przykryć, żeby nie zamarzła. Okazało się, że pełna wędka trzynastka jest jeszcze za krótka, żeby sięgnąć tych 5 metrów. No ale trudno, spróbujemy. Mam może 2 metry wody pod sobą. Zobaczymy, może się uda te płotki tutaj ściągnąć. Trzeba walczyć, nie poddajemy się. Widocznie jestem na jakimś wypłuceniu. Tutaj mi później za trzynastką cały czas opada, więc kawałek pewnie zabrakło. Jak mam płytszą wodę, to zmieniłem zestaw. Mam gramowy spławiczek z metalowym kilem. Guma 0,8. Obciążenie główne 15 cm śrucinka, śrucinka sygnalizacyjna i haczyk Red Roach 20. Będę łowił na jedną ochotkę. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Tam dalej nawet bym nie rozbił tego lodu, jest za gruby, ale nie poddajemy się, walczymy. Tutaj z dwumetrowej wody też płotka potrafiła brać spod lodu, więc jestem dobrej myśli. Zaczynamy. Początkowy plan zakładał użycie też ziemi wiążącej. Z racji tego, że mam płytko, mam miękkie dno, nie będę tego używał. Użyję tylko torfu, jest płytko, więc powinno być w porządku. Zrobię tak sobie, że dywan zrobię 1 do 4 albo do 3. Do 3 będzie w porządku. Trzy części ziemi. Ok. Jedna część zanęty. Nie, to już jest w porządku.
Z tego będzie mój dywan. 1 do 3 z korzyścią do gliny. Powinno być w porządku, jak na tą porę roku. Teraz przygotuję sobie ziemię do jokersa. Tu wsypujemy. Widać, że nie jest tej zanęty tutaj za dużo. I wsypiemy sobie resztę torfu. I to będzie nasza ziemia do joka. Dobra. Joka wyjmuję w ostatniej kolejności, żeby mi nie zamarzł. Dodamy dosłownie szczyptę maleńką do zanęty i zobaczymy. Później w zależności od sytuacji będziemy sobie to zmieniać. Ok, przystępujemy do lepienia kul. Odsypiemy sobie jeszcze z 1,5 litra na donęcanie. Tutaj jest litr joka. Fajnie to wyszło. Mieszanka jest uboga. 3 litry ziemi, litr zanęty. Tutaj tego jokersa też widać, że jest dosyć mało. Wszystko później w zależności od sytuacji będzie można zmienić. Można przystąpić do lepienia kul. Towar zrobiony, wyszło 8 kulek, 5 zanęty, 3 z jokiem. Jest to ubogie. Muszę poznać łowisko, zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Mam trochę na donęcanie, trochę joka, trochę zanęty, więc towaru mi nie zabraknie. Zobaczymy, co się wydarzy. Pogoda jest piękna, słoneczko dochodzi do mojego miejsca, więc będzie udany dzień. Pierwsze wstawienie w tym roku. Zaraz się okaże, czy są rybki na tej płytkiej wodzie. Zakładam jedną ochotkę i to wystarczy.
Gdy się widzi takie warunki, to by się poszło na lód, ale nie ma szans pewnie w tym roku. Zaraz się okaże. Na razie cisza. Ale co ciekawe, są wędkarze. Widzę wędkarzy na przeciwległym brzegu, na pomoście. Ciekawe, czy coś łowią, czy tylko przyjechali sobie tak ludzie, ale wyglądają na wędkarzy. Na razie pierwsze wstawienie i cisza. Musi tu być jednak zbyt płytko, bo półtorej godziny i bez brania nic się nie wydarzyło. Zmieniam miejsce. Tam jeszcze sobie sprawdzę jeden pomost, ale go sprawdzę szybko z batem. Jak się nic nie będzie działo, jadę na inne jezioro albo na głębsze miejsce. Musi być o tej porze roku, wydaje mi się, że z 4-5 metrów, żeby tą rybkę ściągnąć. Tutaj mam 2 metry wody. Ona na taką płytką, zimną wodę jeszcze nie wychodzi. Ten przymrozek trochę mi zepsuł sprawę, ale nie poddajemy się. W końcu znajdę miejsce, gdzie będą ryby. Na razie. Jestem już na nowym miejscu, znowu musiałem kuć lód, ale udało się, przebiłem. I co ciekawe, pierwszy rzut, ryba, nie mogłem jej oderwać od dna, drugi rzut krąp. Jest super, siateczka rozstawiona. Jest piękne branie i jest fajna ryba. Trzeba iść po podbierak, bo leszcze weszły w jokersa. Nie przypuszczałem, że tak fajnie będą rybki brały. 8 luty, nie, krąpik, ładny krąpik. Muszę na żywca pójść. Doszło do mnie słoneczko, rybki się od razu ruszyły. Musiałem aż wyciągnąć podbierak, bo urwałem leszczyka. Więc zapowiada się fajny dzień. Jest branko i mamy fajną rybkę. 8 luty. Rozbij lód i można łowić.
Takie krąpie to na Elblągu łowiłem. Fajnie, mocno zasane. Weszły ładne krąpie. Nawet takie do 200 gram, więc trzeba wyciągać je z podbierakiem. Ale nadal jest mróz, bo trzeba uważać na ochotkę. Jak tylko ją chwilę przytrzymam, od razu się przestaje ruszać, muszę ją mieć w stropianie. Jest branko, piękne. I jest rybka mniejsza, może płoteczka w końcu. Krąpik. Nie, leszczyk mały chyba. O, widzę, że weszły w zanętę. Coś pięknego. Absolutna cisza. Nie mam wiatru. Piękna sprawa. Pierwszy tydzień lutego i jest branko. I to mnie bardzo cieszy. Mam już kilkanaście krąpików i leszczyków. Brania są bardzo delikatne, trzeba się starać. O, właśnie mam branie. O, nie udało się. Bardzo delikatnie ryby biorą. Przynurzają centymetr spławika, antenki i lekko jadą. Trzeba naprawdę się postarać, żeby tutaj coś złowić i to jest fajne. Trzeba naprawdę coś działać, żeby te ryby wyciągać. Takie rybeczki jak na początek sezonu to jest naprawdę coś wspaniałego. Ta jest ryba prosto trafiona przez szczupaka. Zobaczcie, jaka jest pogryziona. Nie wiem, czy to widać, ale jest mega pogryziona ta ryba. Na haczyk jedna, dwie ochotki i jedziemy.
Jak jest chwila przerwa w braniach, to mały orzeszek z jokersem i leszczyki wracają. Dzień dobiega końca. Miałem piękną pogodę, dużo ryb nie było, ale ważne, że się udało je zlokalizować i coś tam złowić. Parę leszczyków, parę krąpików jest. Pogoda jest naprawdę wspaniała, iście marcowa. Lód puszcza. Jutro może też tu przyjadę, bo naprawdę jest fajny dzionek, fajne ryby. Ciężko było je złowić, ale właśnie o to chodzi. Zaraz wam rybki pokażę. Tak się prezentuje dzisiejszy połów. Nie za dużo tych rybek, ale ważne, że są. Fajna sprawa, że można coś było połowić. Małe krąpiki, leszczyki i zabawa przednia. 8 luty, trzeba było rozbić lód, znaleźć miejsce, ale nie poddałem się i troszeczkę rybek połowiłem. Fajny trening. Jutro muszę to powtórzyć, bo naprawdę sezonik się rozkręca. Miałem rację trochę z tym, że ryba będzie na głębokiej wodzie. Ciężko było ją tutaj ściągnąć, sprowokować, ale udało się. Jutro walczymy dalej. Wypuszczamy rybki. Do zobaczyska w kolejnych rybach, na kolejnych filmach. Siemanko, cześć!